Wielki Brat ogłasza konkurs na najśmie... Mm. Jeszcze raz, bo jestem rozpany. Wielki Brat ogłasza konkurs na najśmieszniejszy film domu Wielkiego Brata. Filmy zostaną nakręcone kamerami w telefonach komórkowych. Do konkursu staną wszyscy, więc dobierzcie się trójkami. Każdy powinien nakręcić swój własny film.
To nasz własny film?
Widocznie tamte dobrze się
Aduś?
Ma być związane z naszym zadaniem tygodniowym.
Zośka, jesteś ze mną i z Marko.
Dobra.
To my jesteśmy Jolka, Adi, ja?
Mhm. Chodź, Marian, chodź.
No, zostaliśmy chodź. Tylko my.
No, my się poszliśmy ubrać.
Dobrze.
Ja wymyśliłam swój film już.
Swój.
Mój. E, będziecie ćwiczyć we dwoje sobie, wiesz, niby tutaj, wiesz, tak ćwiczyć, ćwiczyć przez chwilę, nie? Potem ty się obrócisz tak, ale tak demonstracyjnie, że nie widzisz.
Przepraszam, czy ma, a to ma być na tle zadania?
Tak.
Dobrze.
Czyli na tle odchudzania się.
Tylko powiedz mi, co mam robić.
No to właśnie chcę powiedzieć.
Dobrze.
Start! Do mokronców nie przyjmuję!
Listonosz, pocztę przyniosłem!
Szybko w las! A, wilk! A, bierz mnie, ale nie pączki,
Babciu, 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 zacznijmy od początku. Babciu, jakie ty masz wielkie gały! Babciu, jaki ty masz, jakiego ty masz wielkiego...
Też byś taki miał, jakbyś wąchał tyle pączków! Baranie! Placku!
Babciu, koniec, koniec tej twojej bajki! Koniec, dawaj pączki! Koniec tej bajki! Twój czas się skończył, skończył, skończył się twój czas! Uciekaj.
Skąd się kurwa krasnoludki wzięły?
Ej, wiecie co? Wiecie co? Ja wolę sama sobie swoje filmy kręcić.
To
było takie beznadziejne. To było takie beznadziejne.
Akcja.
Hej!
Hej! Będziesz co?
Przepychajcie się, buźki. Buźki wasze chcę widzieć. Dobrze, malujcie. Dobrze, cudownie. Dobrze, dobrze, o tak. Dobrze, dobrze. A koniec, dziękuję. Pięknie.
Siniaki, agresja!
Pięknie.
Jesteście gotowi?
No, weź.
Kamera, akcja! Jest! trzydzieści sekund zapisane.
Dobra, no właśnie, starczy.
Super.